tysiąc trzysta trzynaście tylu obecnie więźniów pozostaje w łukaszenkowskich więzieniach i koloniach karnych. Co jakiś czas osadzonym kończy się odsiadka i wychodzą na wolność. Ale w tym samym czasie łukaszenkowski aparat represji zamyka cztery razy tylu ludzi stricte z przyczyn politycznych.
Dlatego co roku wrocławscy Wolni Białorusini organizują wiec solidarności z więźniami politycznymi łukaszenkowskiej Białorusi, podczas którego można napisać listy zaadresowane do konkretnych osadzonych.
Pamiętajmy, że Aleksandr Łukaszenka to krwawy uzurpator, który przegrał wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z kretesem, uzyskując zaledwie trzy procent głosów. A wszystkich, którzy protestują przeciwko jego poczynaniom, zamyka w brutalnych więzieniach śmierci. Nie sposób nazywać takiego oprawcę prezydentem. Dlatego nie zapominajcie o białoruskiej opozycji demokratycznej. Walka wciąż trwa. Wicenaczelny redaktor przypomina.